Witam, nazywam się Eugeniusz Świerczyński, jestem mężem i ojcem już trójki dorosłych dzieci. Jestem także pastorem Kościoła Jezusa Chrystusa w Radomiu. To już jest 25 lat mojej służby, a także przedsiębiorcą, który utrzymuje siebie i swój dom z pracy własnych rąk, jak to mówi Słowo Boże. Więc temat, który dzisiaj chciałem poruszyć, dotyczy planu. Planu na życie, tak go nazwałem, plan na życie. Istnieje takie żydowskie przysłowie: człowiek planuje, Bóg z tego żartuje. Nie ma co planować, bo i tak nigdy nie wiadomo, co będzie, jak to się skończy i jaki to ma sens. Serio? Czy na pewno? Bo gdy nie planujemy w naszym życiu tak naprawdę, to planujemy bałagan. Rzeczy, które mają się wydarzyć, one się nie wydarzą, jeśli nie zostaną zaplanowane. I plan ma tak naprawdę w sobie dwie bardzo istotne dla naszego życia wartości. Pierwszy to jest cel. Cel, który jest na samym końcu tego planu. Widzicie, jeśli mamy cel, to nie ma stagnacji. My po prostu poruszamy się, my idziemy dalej, my widzimy, że jesteśmy w innym miejscu niż wczoraj. Jeśli mam plan mojego życia i na końcu jest jakiś kolejny cel, to ja widzę, że jestem w etapie A, B, C i to się zmienia. I z tego też powstaje radość, satysfakcja, gdy docieramy w końcu do tego momentu, gdzie jest już zdobyty jakby cel. Ale okazuje się, że gdy zdobędziemy ten cel, pojawia się następna wartość, która nazywa się zmiana. Bo widzicie, to, że my osiągamy jakiś cel, to jest piękne, ale przy okazji drogą, która jest przemierzana przez nas do osiągnięcia celu, ona powoduje, że nasze życie zupełnie się zmienia. I to jest naprawdę olbrzymia wartość. Więc jakże wiele tracimy, żyjąc tak z dnia na dzień, nie planując. Co tam u mnie może się zmienić? Jak to wszystko, już wszystko było? Jaki ja mam mieć cel w swoim życiu? Przecież jestem matką, jestem ojcem, mam tyle pracy, mam już tyle lat. Wiecie, ja postanowiłem wrócić na teologię, którą nie skończyłem na ostatnim roku. Tak naprawdę mam stary, nowy cel. I gdy skupiam się na apologetyce czy na egzegezie, to ja wtedy nie <laughs> oglądam YouTube'a, nie oglądam mnóstwa informacji czy nawet mojego ulubionego serialu, po prostu nie mam na to czasu. I tak naprawdę jest cena do zapłacenia, ale cóż to za cena nieoglądania wiadomości i innych dziwnych rzeczy, gdy na końcu masz tą satysfakcję, że osiągnęłaś, osiągnąłeś ten cel, który sobie zamierzyłeś i poruszałeś się w tym planie i dotarłeś do tego miejsca. Lepsza jest radość z tej nagrody osiągniętego celu niż tak naprawdę stracony czas spędzane przed ekranem. Więc szukanie i dociekanie i planowanie wymaga też dyscypliny, ale jak to ktoś powiedział, dyscyplina jest nagrodą, jest pewną nagrodą odłożoną na później. My byśmy chcieli od razu, ale to od razu to nie jest wartość. Dyscyplina jest nagrodą odłożoną na później. I teraz tak, jak nam się wydaje, gdy Bóg stwarzał ten świat, jako najwyższa inteligencja stworzył ten świat, czy on stwarzając ten świat to był to przy okazji, bo nie miał co robić, czy raczej od samego początku wszystko jest podporządkowane konkretnemu celowi i planowi, który jest wkomponowany w DNA tego świata. Bóg ma bardzo konkretny plan i cel dla swojego świata, którego powołał do życia. Ten plan i on jest w trakcie realizacji. Mało tego, Bóg gra z ludźmi fair, że tak powiem, bo jest napisane w księdze Amosa 3,7: zaiste nie czyni wszechmocny Pan nic, jeśli nie objawi swojego planu swoim sługom i prorokom. I dzisiaj mówimy o planowanym życiu, o tym, że warto jest mieć plan w swoim życiu. Ale Bóg w tym całym planie zawarł ciebie i mnie. I teraz jest rzeczą niesłychanie ważną, żebyśmy mogli odszukać z siebie, znaleźć ten plan, bo Bóg nam mówi, co będzie. Jest taki przykład, jak Jezus, <clears throat> gdy stał jeszcze naprzeciwko świątyni i ludzie zachwycali się, jaka piękna ta świątynia, Jezus mówi do nich, a gdy niektórzy mówili o świątyni, iż jest przyozdobiona pięknymi kamieniami, klejnotami, rzekł do nich Jezus: przyjdą dni, kiedy z tego, co widzicie, nie pozostanie kamień na kamieniu, którego by nie rozwalono. I tak się stało. 70 rok, powstanie, świątynia została zdruzgotana, zniszczona. Ale ktoś powie, mamy tam ścianę płaczu. Ale to nie jest ściana należąca do świątyni. To był tylko mur okalający. Dokładnie Bóg pokazuje nam, co się będzie wydarzało w planie tego świata. I On wciąż o tym mówi. To jest niesamowite. Moje spostrzeżenie odnośnie Jerozolimy, bo niedawno tam byłem, jest bardzo smutne, ale tak naprawdę odczuliśmy tam, że nie ma tam gospodarza, nie ma tam Boga, jest mnóstwo religii. Są różni wyznawcy, którzy świętują piątek, sobotę, niedzielę, ale nie ma tam Pana. I potem przypomniałem sobie, że w Łukaszu Bóg już to zapowiedział. W Ewangelii Łukasza zapowiedział, że tak będzie. On napisał tam: oto wasz dom pusty wam zostanie. Powiadam wam, nie ujrzycie mnie aż nastanie czas, kiedy powiecie: błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. To jest Ewangelia Łukasza 13:35. Nie taki był plan na życie i funkcjonowanie tego cudownego miasta Jeruzalem. Nie tak miało to być. Było zapowiadane: Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani. Ileż to razy, mówi Bóg, chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak kokosz gromadzi pisklęta swoje pod skrzydła, ale nie chcieliście.
Nie taki miał być plan. Miało być zupełnie inaczej. Ale człowiek ma wolną wolę. Więc jaki jest plan naszego Pana na ten świat? Przede wszystkim On jest, On istnieje i On funkcjonuje. My możemy nie wiedzieć o tym, możemy nie mieć świadomości tego, ale ten plan jest realizowany. I dzień po dniu, miesiąc po miesiącu to zmierza ku konkretnemu celowi. Moje życie i ja mogę ściśle brać udział w tym planie. Bóg i cały Jego świat podąża do konkretnego celu. Kochani, dlaczego Jezus pojawił się właśnie w Jerozolimie? Przede wszystkim w Starym Testamencie, o którym wspominam we wszystkich moich wykładach, przepowiedział to, zapowiadał to, że Jezus się pojawi, że Chrystus przyjdzie, że będzie w Jerozolimie. Jest wiele proroctw na ten temat. Czy On przyszedł, żeby zobaczyć do tej Jerozolimy, co tam słychać, jak ogarnąć tych wszystkich Żydów, co się da zrobić? Nie, nie, nie. Jezus przyszedł, ponieważ jest konkretny plan na ten świat i on jest realizowany i jest napisane. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Jezus mówi, przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Aby owce miały życie i obfitowały. Czyli, aby ludzie mogli dokonywać wyboru. To Bóg nam dał taką możliwość, abyśmy mogli doświadczać dobrego i obfitego życia na ziemi już teraz za życie. Bo Jezus powiedział, przyszedłem, aby moje owce miały życie i to w obfitości. I po to przyszedł, abyśmy my, gdy odejdziemy z tego świata po śmierci, mieli życie wieczne, które trwa wiecznie. I Jerozolima nie była jego najpiękniejszym, ulubionym miastem, gdzie jego tata Bóg miał swoją prywatną wielką świątynię. To nie o to chodziło. Jezus nie cofał się i nie miał wątpliwości, nie rezygnował i nie był skupiony na sobie w tym planie, w którym przyszedł po to, aby, jak jest napisane, jego owce miały życie i to w obfitości. I codziennie realizował dokładnie ten plan, dążył do celu. I co dalej? Gdy patrzymy na życie Jezusa, gdy czytamy o Nim, widzimy, że On to wszystko czynił, realizował każdego dnia uzdrowienia, uwolnienia, wskrzeszenia, cuda nakarmienia tysięcy ludzi. Sukces za sukcesem. Można powiedzieć, że Jezus tak naprawdę był człowiekiem sukcesu, był człowiekiem celu i On planował, był zaplanowany co do dnia. Syn Boży na to się objawił, jest też napisane, aby zniweczyć dzieła diabelskie. I właśnie czynił to dzień i noc przez całą swoją służbę. Można powiedzieć, że gdyby wtedy spojrzeć na niego z boku, to był właśnie człowiekiem, który był zaangażowany bardzo mocno w ten plan i on nie tracił na nic innego swojego bardzo cennego czasu. W niczym <laughs> nie przypominał, przepraszam za żarty teraz, ale w niczym nie przypominał tego wizerunku, który często widzimy w świątyniach, gdy wisi postać Jezusa jak kobieta w głębokiej depresji. To dokładnie nie był jego wizerunek. To był człowiek, Bóg, który dążył do celu według konkretnego planu.
I to jest bardzo ważna lekcja dla nas, bo nasze życie bez planu, bez osiągania celów jest jak pływanie po morzu, bez steru, bez żagla. Jest olbrzymie morze, jest olbrzymie nasze życie i my potrzebujemy wiedzieć, gdzie się poruszać, żebyśmy widzieli, że coś się w ogóle zmienia, że gdzieś dążymy, że to wszystko ma jakiś sens. Jak jest w moim życiu? Czy mam obrany kierunek? Poruszam się według planu, czy może żyję jakkolwiek, co będzie, to będzie? I czasami patrzymy na ludzi, którym się powodzi, którzy mają sukces w swoim życiu i widzimy, patrzymy na nich i myślimy sobie, ale to jest szczęściarz, temu to zawsze tak wszystko ładnie wychodzi. <clears throat> Ale nie, to nie jest prawda. Chcę to powiedzieć, to nie jest prawda. Wtedy patrzymy na ludzi, którzy są w trakcie planu, w trakcie projektu, którzy to ciężko pracują, aby przejść z jednego etapu do kolejnego i tak dalej, i tak dalej, aż osiągną cel. I za to płaci się cenę. To nie przychodzi samo. My widzimy takich ludzi. Też widzimy ludzi, którym ciągle nic nie wychodzi, którzy po prostu no jakby byli stworzeni do tego, że nigdy nic dobrego nie będzie. Nie, my widzimy ludzi, którzy zrezygnowali, którzy poddali się, którzy do niczego nie dążą i nic nie zamierzają z tym wszystkim zrobić. Nie ma planu, nie ma celu. Powiedzieliśmy już, że Bóg ma plan dla tego świata, który stworzył i to jest prawda. I ten plan jest w trakcie realizacji. Jakie jest miejsce i cel w tym planie dla człowieka? To jest bardzo ważne, bo jeśli Bóg jest stwórcą tego świata, a miliony ludzi w to wierzą i doświadczają tej prawdy, to warto byłoby wiedzieć, jaki Bóg ma w tym całym planie, jaki ma pogląd, jaki ma kierunek. Więc Hebrajczyków 10:38 mówi tak: a sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza miała w nim upodobania, nie będzie moja dusza miała w nim upodobania. Bez wiary nie można podobać się Bogu. No ale dlaczego byś powiedział? Jak to? No jak to bez wiary? Przecież On wszystkich kocha. To prawda, Bóg wszystkich kocha, ale bez wiary nie możesz mieć z Nim żadnego kontaktu. Nie? Bo tylko wiara powoduje to, że możesz od Niego odbierać i możesz planować swoje życie według słowa, które On ci może przekazać. Więc co najważniejsze, wiara w Jego planie dla człowieka ma bardzo ważną rolę do spełnienia. Ja chciałem to zacytować pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział, 6 werset. Posłuchajmy tego. Cytuję: weselcie się z tego, mimo że teraz na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami, ażeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane, ku chwale i czci, sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. Tego miłujcie, chociaż Go nie widzieliście. Wierzcie w Niego, choć Go teraz nie widzicie. I weselcie się radością niewysłowioną i chwalebną, osiągając, uwaga, cel wiary, zbawienie dusz.
Niesamowite. Wiara jest cenniejsza niż najbardziej oczyszczone złoto. Nie jakiś mały pierścioneczek, niż całe złoto tego świata. Wiara, ponieważ ona ma cudowny, najważniejszy cel – zbawienie twojej i mojej duszy. Cel wiary. Wiara też potrzebuje czasu na to. Ma drogę do przebycia. To nie dzieje się natychmiast. I dlatego ja jestem wdzięczny Bogu za drogę, którą przebywam, którą doświadczam wiary. Więc jaką ja mam obrać drogę, aby osiągnąć ten najważniejszy cel? I tutaj mamy duże, wielkie udogodnienie, ponieważ Pismo rzuca na ten temat konkretne światło. I mówi tak, Ewangelia Jana 14,6. Odpowiedział mu Jezus. Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Więc mamy tutaj, jakby to powiedzieć, w nomenklaturze szkolnej, mamy tu ściągawkę. Nie mamy konkretną drogę, którą jest Jezus, którą jest osoba. I On w swojej miłości przyszedł na świat, aby wskazać nam Ojca, aby udostępnić nam bezpośredni dostęp do Niego. Na tej drodze wiary znajdziesz obfite, dobre życie na ziemi. Jak to się wydarzy? Ano tak, jak mówi Ewangelia. Ewangelia Jana 15,7. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam. Kochani, jeśli usłyszysz dzisiaj jedno słowo, powiedzmy takie, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeśli ja się tego uchwycę, to mówi słowo, jeśli będę trwał w tym, że ja wierzę w Jezusa, ja z Nim się chcę pojednać, chcę z Nim żyć, wierzę w Niego i ufam Mu, będziesz miał to, o co prosisz. Nie jakieś tam rzeczy. To, o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Więc <clears throat> o co możemy wtedy prosić? Możemy prosić o wszystko, nie ma ograniczeń. W Bogu, gdy jesteś na Jego drodze, jest zawsze więcej. On jest Bogiem więcej. To nie jest tak, że masz już swoje lata albo już osiągnąłeś coś. Nie. Do końca twoich dni w Bogu jest więcej. A wszystkie tak naprawdę granice są w naszych głowach, są nam narzucone. W Bogu nie ma żadnych granic. On jest drogą, On jest prawdą, On jest życiem. I tak naprawdę moje i twoje życie powinno być ekscytującą, cudowną wyprawą. Z cudownym zakończeniem, z celem, a nie jakąś marną, smutną i trudną pielgrzymką. Więc plan w moim życiu na dzisiaj. Mateusz 6,33. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane.
Więc cóż może być ważniejszego w planie naszego życia niż osiągnięcie zbawienia, osiągnięcie życia wiecznego? Cóż może być ważniejsze? To jest najwyższy cel naszego życia. Dlatego mówię o planie na życie, ponieważ planem na życie jest cel wiary, zbawienie Twojej i mojej duszy, spędzenia wieczności w niebie ze wszystkimi, którzy wybrali drogę zbawienia. I dzisiaj, jeśli chciałbyś zostać świadomym uczestnikiem Bożej drogi, tego planu, który Bóg ma, czy to się ludziom podoba, czy nie, to jest Jego świat, to jest Jego powietrze, to jest Jego ziemia, to jest Jego woda. My to wszystko możemy używać na dany krótki czas. I jakże dobrze jest, jak to ktoś powiedział, połapać się w tym życiu, o co w tym chodzi, chociażby po to, żeby nie męczyć się tak. Bo celem naszego życia jest wieczność, a życie trwa krótko. Więc jeśli chciałbyś doświadczyć czegoś więcej, jeśli chciałbyś czuć się częścią planu Bożego i widzieć zmianę w swoim życiu, zachęcam Cię, abyś mógł pomodlić się ze mną dzisiaj tą prostą modlitwą. Jeśli dotyka do Twojego serca, proszę, daj Bogu szansę i powtórz za mną te proste słowa modlitwy. Zacznę ja. Ojcze, wiem, że moje grzechy oddzielają mnie od Ciebie. Żałuję tego i decyduję odwrócić się od mojej grzesznej przeszłości. Poddaję moje życie Tobie. Proszę, przebacz mi i pomóż mi żyć tak, abym się Tobie podobał. Wierzę, że Twój Syn Jezus Chrystus umarł za moje grzechy na krzyżu. Powstał z martwych, żyje i słyszy teraz moją modlitwę. Otwieram Ci drzwi mojego serca i zapraszam Cię, Jezu Chryste, abyś stał się Panem mojego życia. W każdej chwili możesz pomodlić się szczerą modlitwą i dać Jezusowi, Synowi Bożemu, szansę w swoim życiu, abyś mógł poczuć się częścią Bożego planu, bo Ty także jesteś wybrany. Bóg Ciebie wybiera. Jeśli dzisiaj słyszysz te słowa i dotykają Twojego serca, Słowo Boże mówi, nie zatwardzaj go. Otwórz go przed Bogiem, a zobaczysz zupełną zmianę. Dziękuję bardzo za cierpliwość i do usłyszenia, do zobaczenia.